Parafialny Serwis Informacyjny. Papież Franciszek podniósł do tytułu i godności Bazyliki Mniejszej Sanktuarium Matki Bożej Bolesnej w Skrzatuszu. Decyzja Watykanu została ogłoszona w niedzielę podczas uroczystej mszy świętej w skrzatuskiej świątyni. Sanktuarium znane jest z licznych uzdrowień, znajduje się w nim łaskami słynąca Pieta Skrzatuska. Doroczny odpust i dziękczynienie za tegoroczne plony zgromadziło tłumy wiernych z całej diecezji. Z naszej parafii w uroczystościach uczestniczyła grupa parafian, która pielgrzymowała dwoma autokarami z księdzem Mirosławem. W sobotę natomiast nasza młodzież z księdzem Grzegorzem na czele brała udział w dziękczynnym czuwaniu młodzieży, które trwało do późnych godzin nocnych. W środę osiemnastego września obchodziliśmy święto świętego Stanisława Kostki. Polski jezuita, jeden z katolickich patronów Polski. Patron ministrantów, dzieci i młodzieży, organizacji Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży oraz Święty Kościoła Katolickiego. Parafia nasza z tej racji zaprosiła młodzież na spotkanie liturgiczne, które odbyło się w naszej świątyni. Na mszy świętej wieczornej w tym dniu nastąpiło uroczyste poświęcenie tornistrów i przyborów szkolnych dla najmłodszych. Msza święta była szczególnie ważna dla pierwszoklasistów. Wspólnie modliliśmy się o Boże błogosławieństwo dla wszystkich uczniów, nauczycieli oraz rodziców. Równocześnie w tym tygodniu zakończył się tydzień modlitw za dzieci i młodzież o ich chrześcijańskie wychowanie, którego mottem było pytanie skierowane do Jezusa przez jego przyszłych uczniów: nauczycielu, gdzie mieszkasz? Natomiast w dniu dwudziestego pierwszego września przypadało święto patronalne świętego Mateusza, apostoła i ewangelisty. Mateusz Ewangelista, Mateusz Apostoł, wcześniej Mateusz Louis, według Nowego Testamentu celnik z Kafarnaum, później apostoł Jezusa, według tradycji autor pierwszej Ewangelii, uznawany za męczennika, świętego Kościoła katolickiego, anglikańskiego, ewangelickiego, ormiańskiego, koptyjskiego i prawosławnego. Mamy także nowe zadanie do wykonania. Zachodzi pilna potrzeba wymiany krzyża misyjnego przy kościele, który jest w bardzo złym stanie technicznym i estetycznym. Wspólnymi siłami musimy to zmienić.